Szanowni Państwo, nazywam się Paweł Sokołowski, reprezentuję pion Smart City w Asseco Data Systems SA. Chciałbym w dniu dzisiejszym opowiedzieć Państwu o naszych lekkich systemach płatności w usługach mobilności miejskiej, które naszym zdaniem stanowią całkiem niezłe wsparcie dla miast w czasach kryzysu pandemii, która nam w tej chwili już drugi raz wróciła. Skoncentruję się tutaj na głównych dwóch filarach mobilności miejskiej, czyli mobilności prywatnej, która najczęściej wymaga stref właśnie płatnego parkowania, i transporcie publicznym, który stanowi jakby drugą taką odnogę. W chwili obecnej oczywiście funkcjonują również hulajnogi, funkcjonują rowery, aczkolwiek w sezonie zimowym raczej jednak staramy się poruszać tymi dwoma pierwszymi rodzajami transportu. Jakie problemy w jednostkach samorządu terytorialnego w czasie pandemii można się spotkać? Jeśli chodzi o strefy płatnego parkowania, w pierwszej fazie na wiosnę tego roku mieliśmy zjawisko wyłączonych parkomatów w związku z ograniczeniami ilościowymi w transporcie publicznym. Czyli nastąpiły pewne ograniczenia, autobusy nie mogły przyjąć odpowiedniej ilości pasażerów ze względu na ograniczenia wprowadzone przez rząd. Dlatego wiele miast się zdecydowało na włączenie tymczasowe urządzeń typu parkomaty, ze względu na to, żeby umożliwić i jak gdyby zrekompensować obywatelom możliwość przemieszczania się w mieście. Automatycznie przełożyło się to na brak lub ograniczenie wpływ ze stref płatnego parkowania, które stanowią czasami dosyć spory wkład do budżetu miasta. Pojawił się problem dezynfekcji parkomatów. W momencie, kiedy zostały już włączone, należało je w odpowiedni sposób, z odpowiednią częstotliwością dezynfekować. To wprowadziło oczywiście dodatkową pracę, dodatkowe zabiegi wokół tego urządzenia. Problem obsługi wybranej gotówki. Mamy tutaj, niezależnie od tego, czy wykonuje to jednostka samorządu, czy też operator do tego wybrany, należało tutaj zabezpieczyć się przed, w ramach oczywiście obostrzeń, jeśli chodzi o dezynfekcję, czy stosowanie środków higieny w przypadku przeliczania takiej gotówki, pakowania, etc.
No i jeszcze jeden element obsługi windykacji i ograniczonego kontaktu z klientem w momencie, kiedy ktoś opłaty nie wniósł lub został niesprawiedliwie ukarany jakimś mandatem. I tutaj mamy to ograniczenie związane z kontaktem fizycznym w okienku w strefie płatnego parkowania, z problemami odległości między okienkiem czy poszczególnymi petentami, co wprowadzało dodatkowe frustracje, no i oczywiście też stan potencjalnego zagrożenia zarażeniem. Jeśli chodzi o problemy w transporcie publicznym, to były tutaj już te rzeczone ograniczenia ilościowe, które oczywiście przełożyły się na wpływy. Ograniczenie kontaktu z kierowcą, przede wszystkim wynikające z tego, że niektóre miasta umożliwiają zakup biletów u kierowcy, ponieważ nie mają innego rodzaju możliwości w pojeździe, nie mają biletomatów mobilnych, nie ma funkcjonalności płatności kartą kredytową. Oczywiście doszła tutaj obowiązkowa dezynfekcja pojazdów, kasowników czy biletomatów, innych urządzeń, która wprowadziła i dodatkowy koszt, i dodatkowy problem. Oczywiście to wszystko się przełożyło na ograniczenia wpływów w transporcie publicznym danych miast. Potrafiło to tak naprawdę zmniejszyć wpływy o około 1/3 standardowo, tak jak to w budżetach rocznych jest określone w wielu miejscach w Polsce. Oczywiście tutaj dochodzi nam również problem obsługi windykacji, ograniczonego kontaktu z klientem, podobnie jak w przypadku stref parkowania. Sam osobiście kupowałem bilet dla dzieci miesięczny, który jest oczywiście darmowy, ale można go wgrać w Warszawie tylko i wyłącznie w okienku. Dosyć długa kolejka w metrze, nie można było tego wykonać w biletomacie, nie można było tego zrobić w aplikacji mobilnej niestety, co doprowadziło do tego, <laughs> że jednak musiałem trochę czasu poświęcić. W jaki sposób można te problemy zaadresować, rozwiązać, lub przynajmniej w jaki sposób je zmitygować? Jeśli chodzi o strefy parkowania, no można tutaj odejść od kontaktu z parkomatami na rzecz aplikacji mobilnych lub aplikacji typu wirtualny parkomat. W przypadku, gdy mamy strefy, gdzie obowiązkowe jest wpisywanie rejestracji, czyli tak zwany pay by plate, można by było wykorzystać tę aplikację mobilną. Oczywiście nie ma tego problemu w przypadku wykorzystania aplikacji mobilnej u istniejących operatorów, gdzie taka obligatoryjne wpisanie już następuje, ale nie wszyscy z tego korzystają. Oczywiście rezygnacja z gotówki w parkomatach na rzecz płatności EMV lub płatności online w aplikacjach mobilnych. W Polsce jest jeszcze wiele stref, w których można nadal płacić tylko i wyłącznie gotówką.
Dodatkowo tutaj oczywiście obsługa reklamacji i windykacji w aplikacji mobilnej, jeżeli takowa by funkcjonowała, my takową posiadamy. I jeśli chodzi o obniżenie kosztów związanych z transportem publicznym, zastosowanie rozwiązań lekkich, tutaj mówię przede wszystkim o infrastrukturze, i zmniejszającej koszty jej utrzymania, czyli odejściu od elementów mechanicznych, od obrotu gotówką na rzecz płatności EMV. Jeśli chodzi o transport publiczny, zapewnienie na pewno alternatywnych metod zakupu biletu tam, gdzie możliwy jest zakup u kierowcy. W wielu miastach po prostu zostało to zawieszone, jeżeli taka funkcjonalność nie istnieje. Ograniczenie kontaktu z urządzeniami przez płatności zbliżeniowe i aplikacje mobilne. W tym momencie jak gdyby nie ryzykujemy, że ten biletomat na przykład nie był w międzyczasie zdezynfekowany od momentu, kiedy ktoś z niego korzystał, do momentu, kiedy my do niego podeszliśmy. Obsługa reklamacji, windykacji w ramach aplikacji mobilnej w sposób zdalny jest to możliwe. Podobnie jak w przypadku strefy parkowania, odejście, rezygnacja z gotówki w biletomatach na rzecz płatności zbliżeniowych lub też online w aplikacji mobilnej. No i tutaj również proponujemy zastosowanie rozwiązań lekkich, zmniejszających koszty utrzymania, gdzie te koszty utrzymania najczęściej są związane albo z osobami, które muszą te systemy utrzymywać, lub też ze względu na to, że zastosowane są technologie na przykład mechaniczne. Mówimy tutaj o obsłudze przede wszystkim gotówki, monet, banknotników, innych urządzeń, które pomimo wszystko się dosyć często psują. W jaki sposób możemy zaadresować te problemy z wykorzystaniem naszych systemów, które proponujemy, wdrażamy w różnego rodzaju miejscach? Jeśli chodzi o strefę płatnego parkowania, chcielibyśmy zaproponować zastanowienie się nad wykorzystaniem naszego inteligentnego systemu płatnego parkowania z zastosowaniem technologii Artificial Intelligence. Na czym to polega? Przede wszystkim staraliśmy się tutaj być zgodni z wytycznymi Smart City 4.0, czyli z odejściem od systemów silosowych, gdzie najczęściej to właśnie funkcjonowały systemy poboru opłat na parkomaty, wpięte do jednego systemu, jeden rodzaj parkomatów i obsługa przede wszystkim gotówki. Tutaj proponuję podejście platformowe do systemu z obowiązkową w tym momencie jak gdyby w pakiecie aplikacją mobilną wraz z systemem naprowadzania na wolne miejsca parkingowe. Jest to dodatkowa funkcjonalność, która ze względu na Zwiększenie kosztów utrzymania miasta, czy jak gdyby zmniejszenie wpływów, które następują, daje obywatelom pewnego rodzaju komfort dojechania na właściwe miejsce, zaparkowanie, umożliwia posiadanie pewności albo prawie pewności, że w bliskim miejscu spotkania czy załatwienia sprawy to miejsce się znajdzie. Oczywiście projekt strefy płatnego parkowania proponujemy tutaj z uwzględnieniem analizy behawioralnej uczestników ruchu, jak również optymalizacją miejsc parkingowych pod kątem samego naprowadzania czy samej kontroli. Projekt infrastruktury parkingowej zapewniamy z uwzględnieniem optymalizacji kosztów utrzymania. Przede wszystkim proponujemy mniej parkomatów, ale na przykład, żeby one były z ładowarkami jako dodatkową funkcjonalnością, a nie służące tylko i wyłącznie do poborów opłat. Optymalizacja wykorzystania miejsc parkingowych z użyciem systemu naprowadzania, to jest funkcja jakby wypływająca z aplikacji mobilnej i zapewniająca wsparcie dla interaktywnej kontroli. W przypadku Pay by Plates kontrola na przykład z kamerami rozpoznającymi numery rejestracyjne. Dodatkowo proponujemy tutaj dynamiczną informację o zapełnieniu miejsc parkingowych właśnie z użyciem sieci neuronowych, uczenia maszynowego, ale również detektorów indukcyjnych tam, gdzie te rozwiązania AI nie są w stanie być zainstalowane. Mówimy na przykład o parkingach prywatnych, zbliżonych do budynków, gdzie nie można wykorzystać infrastruktury umożliwiającej zamontowanie kamer. I oczywiście integrujemy to z istniejącymi, wdrażanymi systemami ITS, Park and Ride i podobnymi, jak również integracją z CEPiK. Jak wygląda nasz system z punktu widzenia użytkownika? Jeśli chodzi o rozpoznawanie miejsc parkingowych z użyciem kamer, no jest ono tak naprawdę najlepsze w chwili obecnej. Połączyliśmy tutaj z wykorzystaniem czujników indukcyjnych czy indukcyjnych i laserowych, dlatego że czasami mamy takie miejsca w mieście, gdzie niestety nie możemy tej kamery powiesić z przyczyn prawnych lub logistycznych lub infrastrukturalnych. Tutaj reprezentuje nam to drzewko i hydrant. Tam mamy zamieszczone dwa czujniki, które są w stanie zdetekować tylko i wyłącznie to, czy coś nad nimi stoi lub nie stoi, ale nie wiemy, czy stoi prawidłowo, czy nie stoi prawidłowo. W przypadku systemu opartego o kamery i sieci neuronowe rozpoznające zajętość miejsca parkingowego, zyskujemy jak gdyby dwie funkcje. Jedna funkcja to jest funkcja samego monitoringu, czyli po prostu mamy cały obraz pod kontrolą nagrywany, ale również widzimy, czy ktoś stanął źle, czy stanął na dwóch miejscach i w momencie, kiedy dana osoba stanęła na dwóch miejscach, nie będziemy nawigować na tak postawione miejsce, bo nie ma nic bardziej frustrującego, gdzie widzimy, że to zielone światełko się gdzieś tam świeci, a po przyjeździe widzimy, że nasz samochód w żaden sposób nie jest w stanie się tam zmieścić. Także łączymy tutaj wszystkie technologie, zapewniamy tutaj rozwiązanie zarówno chmurowe, ale również w wersji on-premise, czyli do zainstalowania w infrastrukturze zamawiającego. Współpracujemy tutaj z aplikacjami zewnętrznymi, czyli właśnie z takimi jak tutaj mamy MobiParking, SkyCash i podobnymi, ale również proponujemy tutaj naszą płatność w wirtualnym parkomacie. Architektura i komponenty naszego systemu. Mamy tutaj podsystem zarządzania parkingami wraz z API integracyjnym, żeby zaadresować tutaj tą naszą platformowość, o którym mówimy, czyli system jest bez wątpienia otwarty, jest niezależny od użytych komponentów sprzętowych, w tym wypadku parkomatów. Podsystem rozpoznawania zajętości miejsc i naruszeń oraz zarządzania tablicami zmiennej treści, który się dzieli na cztery moduły, właśnie na moduł zarządzania tablicami informacyjnymi. Mogą to być również tablice wykorzystywane w istniejącym systemie ITS w przypadku możliwości integracji. Moduł rozpoznawania i zajętości i naruszeń, bo również detekujemy nieprawidłowe parkowania lub w niewłaściwych miejscach. Moduł raportowy generujący nam statystyki dla klienta i moduł predykcji behawioralnej, jeśli chodzi o średnią zajętość miejsc i tego typu informacji. Zapewniamy również szynę usług do integracji z innymi systemami istniejącymi lub planowanymi w przyszłości i podsystem monitorowania parkingów, czyli jak gdyby niezależny system CCTV, który stanowi monitoring miejski, jego rozszerzenie, uzupełnienie lub tak naprawdę główny trzon. No i na samym końcu oczywiście aplikacja mobilna, o której już tutaj wspominałem, która jest integralną częścią całego systemu. System w zasadzie już opisałem na poprzednim slajdzie. Przejdę do kluczowych funkcjonalności systemu centralnego. System został wyposażony w funkcje oraz technologie, które naszym zdaniem w pełni odpowiadają potrzebom miasta, każdego miasta, czy małego, czy dużego. W przypadku, gdy mamy miasto małe, z małą strefą, wystarczy tak naprawdę kilka, kilkanaście kamer, jeżeli ich jeszcze nie ma. I w tym momencie możemy tą strefę w ten sposób obsłużyć i wspomóc ją w czasie pandemii, zarówno od strony poboru płatności, czy też ułatwienia dojazdu. Wykorzystujemy analizę wideo z użyciem technologii machine learning i deep learning, czyli w oparciu o sieci neuronowe wielowarstwowe. System nasz charakteryzuje się bardzo wysoką skutecznością przy niskiej rozdzielczości obrazu oraz trudnych warunkach atmosferycznych. Korzystamy z wszelkiego rodzaju kamer, zarówno w trybie kamery bullet, czy kamery funkcjonującej jako rybie oko. Jeżeli nawet na skraju mamy jakiś mały, mały obraz związany z pojazdem, który się tam znajduje i ten obraz ma wielkość 125 na 125 pikseli, również jesteśmy w stanie to rozpoznać. Również w trudnych warunkach atmosferycznych, mówimy tutaj o jesieni, wiośnie, zimie, gdzie mamy deszcz, mamy wiatr, mamy opadające liście, etc. Pracuję w modelu hybrydowym, tak jak wspomniałem, czyli zarówno analiza wideo, jak i wykorzystanie technologii czujników indukcyjnych i laserowych tam, gdzie nie możemy tych kamer powiesić lub niestety nie da się tych miejsc pokryć. Pozwala na dołączanie nowych funkcjonalności analitycznych, czyli jeżeli mówimy tutaj o systemie centralnym, który całą analitykę ma w systemie centralnym, nie w kamerach. Dzięki temu wykorzystujemy tańsze kamery, albo właśnie takie zwykłe stosowane w CCTV. Nie są to zbyt drogie kamery, które takie analityki wbudowane mogą posiadać. I w tym momencie w systemie centralnym możemy dodatkowe analityki w zasadzie bez ograniczeń tutaj uruchamiać. Umożliwia prezentację zajętości zarówno w aplikacji mobilnej, czyli mamy naprowadzanie, widzimy, ile tych miejsc jest zajętych, ile jest wolnych, ale również na tablicach zmiennej treści, jeżeli ktoś nie korzysta z aplikacji mobilnej, w centrach miast to się przydaje. Może zostać zainstalowany w modelu on-premise, czyli na infrastrukturze klienta, jak również w wersji chmurowej, przy czym tutaj proponujemy zdecydowanie wersję chmurową, dlatego że to jest bardziej skalowalne, aczkolwiek jeżeli są wolne zasoby infrastrukturalne, jak najbardziej należy je wykorzystać w pierwszym etapie. System zapewnia optymalizację pracy kontrolerów w strefie parkowania, czyli wiedząc, gdzie miejsca są zajęte i w którym momencie zostały zajęte, ta informacja trafia bezpośrednio do kontrolera. Można optymalizować tutaj ich trajektorię. Nie mówię tutaj już w tym momencie o tych drogich rozwiązaniach w postaci kamer w pojazdach, tylko o tych kontrolerach, którzy chodzą pieszo, bo tak naprawdę takie są w większości małych, średnich miast i w średnich strefach.
I w tym momencie wiadomo, że jeżeli w danym miejscu ktoś zaparkował, kontroler nie zdetekował płatności, czy system nie zdetekował płatności zarówno z aplikacji mobilnej dostępnych operatorów, jak również nie została dokonana opłata w najbliższym parkomacie, jest duże prawdopodobieństwo, że dana osoba nie zapłaciła. No chyba że jest to samochód elektryczny, ale to się zweryfikuje po dojściu na miejsce. System również obsługuje zgłoszenia obywatelskie z aplikacji mobilnej, czyli aplikacja mobilna umożliwia na przykład interaktywną komunikację obywatela po zaparkowaniu, gdzie widzi, że ktoś źle zaparkował albo stoi na niewłaściwym miejscu czy na trawniku, jest w stanie zrobić zdjęcie, wysłać informację do odpowiednich służb. I taka funkcjonalność jest dostępna dla klienta, on może sobie dowolnie ją konfigurować. Kluczowe funkcjonalności systemu centralnego. No, umożliwia wspomniane już wyszukiwanie miejsc i filtrowanie opcji parkingu w przypadku wielu podstref, czyli zarówno dla małych, jak i dużych stref parkingowych dużych miast. Jest w stanie tutaj pomóc. Wskazuje konkretny parking wraz z opłatami i dodatkowymi informacjami. Prowadzi na wybrany parking informując ilu innych użytkowników kieruje się na to samo miejsce. Czyli jeżeli jedziemy do miasta, mieszkamy pod miastem, jedziemy przynajmniej pół godziny, 45 minut, informacja, że tam się kieruje jeden, czy dwóch, czy trzech, czy pięciu jest dla nas dosyć istotna. Możemy wybrać inny parking lub pomimo wszystko kierować się na ten konkretny, a na przykład zmienić to w momencie, kiedy już będziemy dojeżdżali na miejsce, bo i tak nam przełączy się aplikacja w tryb wyszukiwania już nie Google Maps, tylko naszego podkładu mapowego, który pokaże, gdzie na danej ulicy są wolne miejsca. Pozwala na wysłanie zgłoszeń obywatelskich, to już wspomniałem, informuje o opłaconym czasie w parkomacie tradycyjnym, czyli jeżeli ktoś zapłaci w parkomacie, może sobie w aplikacji zaznaczyć czas, zapłaciłem za 45 minut i telefon mu to przypomni. Jeżeli skorzysta z funkcji wirtualnego parkomatu, może bez problemu dopłacić po tym czasie. Jest dostępna na platformach iOS i Android. Podsumowując, kluczowe korzyści z wdrożenia systemu ISPP dla użytkownika końcowego. Redukuje czas związany z poszukiwaniem wolnego miejsca, co przełoży się bez wątpienia wprost na oszczędność paliwa i zmniejszenie emisji zanieczyszczeń. Co zresztą odczuliśmy chociażby przed samą pandemią, ponieważ mniej osób się przemieszczało.
Pozwala na zdalną realizację płatności na określony czas, umożliwia przekierowanie z poziomu aplikacji mobilnej do aplikacji 5 obecnych w Polsce mobilnych operatorów SkyCash, MPay, Pango, Mobilet i ePark. Zapewnia szybki dostęp informacji o kosztach i godzinach funkcjonowania strefy dodatkowo. Dostarcza aktualne dane o liczbie użytkowników systemu kierującego się na wybrane miejsce, to już mówiliśmy. Podnosi bezpieczeństwo i sprawia, że strefa parkingowa staje się parkingiem dozorowanym, co naszym zdaniem powinno się przełożyć chociażby na zmniejszenie <laughs> opłat za ubezpieczenie w danym mieście, ponieważ faktycznie całe centrum jest w tym momencie dozorowane. A jak wyglądają te korzyści dla zarządcy strefy płatnego parkowania? Pozwala na wykorzystanie istniejącej infrastruktury do monitoringu, co znacznie obniża koszty inwestycji, a jeżeli takowej nie ma, tak naprawdę dostaje dwa w jednym, czyli system monitoringu i system parkingowy. Dostarcza dokładne informacje o dostępności miejsc oraz opłatach, podnosząc w ten sposób efektywność działań kontrolnych. No i wychodzimy tak naprawdę tutaj do klienta z dodatkowymi usługami, rekompensując być może, nie wiem, podniesione stawki, przy równoczesnym ograniczeniu zaangażowania personelu, czyli tak naprawdę mając takie informacje, gdzie co mamy zajęte, tych kontrolerów jest troszeczkę mniej. Zapewnia najniższe koszty obsługi dzięki wykorzystaniu płatności mobilnych, umożliwia zdalną obsługę, co podnosi na pewno poziom bezpieczeństwa użytkowników w czasie zagrożenia pandemicznego, czyli brak tego kontaktu z urządzeniami, i ułatwia windykację należności dzięki dostępowi do wieloaspektowego materiału dowodowego w postaci nagrań wideo, zarówno z kontroli, jak również z zachowania użytkowników strefy. To jeśli chodzi o strefę parkowania. W przypadku, jeśli chodzi o Metropolis, nasze SPO, czyli właśnie system dla transportu publicznego, tu może nie będę się bardzo rozpowiadał, ponieważ robiłem to w zeszłym roku na Smart City Expo. Podsumuję tylko nasz kluczowe funkcjonalności. Przede wszystkim system jest oparty o bezpieczne identyfikatory klientów, w tym taką funkcją identyfikacyjną jest karta bankowa. Zapewnia nowoczesne kanały dostępu, kompleksowe konta klientów obsługuje. Dostarczamy tutaj nowoczesną infrastrukturę, nowoczesny system zarządzania, bezpieczne i elastyczne rozliczenia dla jednostek samorządu terytorialnego, czyli ZTM, zarządów transportu miejskiego czy metropolitalnego, zapewniając jednocześnie system otwarty.
Jeśli chodzi o korzyści z wdrożenia naszego systemu, na pewno dajemy tutaj przede wszystkim korzyść w postaci portalu klienta i aplikacji mobilnej umożliwiającej zdalne i bezgotówkowe zakupy, również z funkcjonalnością tutaj właśnie Visa Mastercard. Umożliwia kreowanie promocji, ofert specjalnych dla pasażerów i mieszkańców, czyli de facto system CRM. Obsługujemy różnego rodzaju tutaj bilety, zarówno czasowe, strefowe, krótkookresowe. Zapewniamy rozliczenia pieniężne dofinansowania ulg, zarówno z integracją finansowo-księgową i zintegrowane wyposażenie pojazdów, kontrolerów stacjonarnych i mobilnych punktów sprzedaży. To tutaj mówimy o lekkich rozwiązaniach z klasy IoT w oderwaniu od systemów silosowych. Przykładem tutaj jest uruchomione w zeszłym roku, na początku roku, to w okolicach lutego, taki system został uruchomiony w Tychach, zintegrowany systemem ŚKUP. Dostarczyliśmy właśnie tutaj te urządzenia, które przedstawiam, czyli nowoczesne kasowniki, autokomputery, IoT i kontrolerki, jak również mobilną aplikację pasażera, która tak de facto stanowi samoobsługowy punkt obsługi klienta i mieszkańca. Umożliwia zakup, umożliwia pełny cykl obsługi zgłoszeń i reklamacji pasażerów, umożliwia przede wszystkim podróż w oparciu o dystrybucję biletu na kartę, czyli ktoś, kto ma kartę, musi najczęściej czekać, żeby ten bilet się rozdystrybuował w kasownikach. Tutaj tego problemu nie ma i zapewniamy tutaj przede wszystkim dwustronną komunikację z mieszkańcami i możliwość publikacji powiadomień i komunikatów. Dodam tylko, że ten system został, nasz klient został nagrodzony na czerwcowym Smart City Forum, czyli klient w postaci Górnośląskiej Zagłębiowskiej Metropolii i my zostaliśmy tutaj na Smart City Expo nagrodzeni jako Asseco Data System za również wdrożenie tego systemu. W przypadku pytań zapraszam na nasze stoisko, koledzy i ja będziemy udzielali odpowiedzi. Dziękuję bardzo.